Załóżmy, jestem otyła, no to poznam super typa i on mnie zmotywuje, żeby działać. To totalnie nie działa, nie? Bo w momencie, gdy on w jakiś sposób ciebie skrzywdzi, mentalnie, czy nie wiem, zdradzi cię, to pierwsze co, mam swoje pasje, poradziłam sobie ze swoimi problemami, ze swoimi ograniczeniami, tymi w głowie często. Jestem gotowa na fajną relację, jestem gotowa na teraz, żeby kogoś poznać, z kim ja się podzielę tą energią. A nie jestem gotowa na kogoś, kto ma mnie uleczyć, nie? Czyli on ma mi dać, czy ona ma mnie zainspirować, albo załóżmy, jestem otyła, no to poznam super typa i on mnie zmotywuje, żeby działać. To totalnie nie działa, nie? Bo w momencie, gdy on w jakiś sposób ciebie skrzywdzi, mentalnie, czy nie wiem, zdradzi cię, to pierwsze co, ty pójdziesz w dół. Zaczniesz zajadać to, bo to jest twój, tak znowu z angielskiego issue, nie? To jest twój taki zapalnik, problem, który ciebie jakby wciąga w jakieś tam tarapaty, nie? Dlatego ty już musisz być na pewnym poziomie, gdy chcesz poznać kogoś na tym samym poziomie, nie? Bo inaczej z poziomu braku będziesz przyciągać ludzi, którzy też są w braku. I to jest okej, jakby to jest etap, nie? Musisz przez jakiś taki proces przejść, przez ileś takich relacji, żeby dojść do momentu, gdzie poczujesz, że kurde, już nie chcę takich chujowych, sorry, relacji, nie?